Łezka się wokół kręci, jak patrzę na to zdjęcie. To jest z momentu ogłoszenia wyników pierwszej tury wyborczej w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy razem z Pawłem Adamowiczem walczyliśmy o to, kto będzie rządził Gdańskiem. Co prawda w drugiej turze przegrałem, ale wtedy się czułem jak zwycięzca i dzisiaj znowu się czuję jak zwycięzca. Dlaczego? Bo pani prezydent Dulkiewicz wczoraj ogłosiła, że będzie realizować nasz program wyborczy z dwa tysiące osiemnastego roku. My wtedy mieliśmy swoją szóstkę Płażyńskiego i jeden z tych postulatów szóstki to było sto siedemdziesiąt nowych hektarów terenów zielonych w Gdańsku dla mieszkańców do wypoczynku, do relaksu, do tego, żeby było zdrowo i wesoło. I wczoraj pani prezydent powiedziała, że stworzy Park Południowy, czyli jedną z najważniejszych rzeczy właśnie w ramach tych stu siedemdziesięciu hektarów terenów zielonych. Park Południowy, który ma się znajdować tu, gdzie my go projektowaliśmy, z jednym ważnym zastrzeżeniem. My mówiliśmy wtedy, a może zamiast teraz mówić, to zacytuję z siebie z Gdańsk kropka p l, czyli propagandowego portalu pani prezydent Dulkiewicz. Ja mówiłem wtedy tak. Postawmy na zielone płuca miasta. Tak wygląda dziś ten teren, na którym chciałby, aby powstał Park Południowy na Ujeścisku. To ogromne miejsce, które jak wynika z obecnych planów zagospodarowania, może zostać niemal w całości wypełnione zabudową. No i niestety, my chcieliśmy wielkiego parku, a pani prezydent chce mikrusa. To źle, to bardzo źle. I pani prezydent chce zrobić coś jeszcze gorszego, wprowadzić tą niedobrą praktykę w Gdańsku, gdzie niestety, ale straty się uspołecznia, a zyski się prywatyzuje, bo pani chce to zbudować w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego ramię w ramię z deweloperami. No jak wygląda współpraca w Republice Deweloperów, jak to kiedyś Jarosław Wałęsa wtedy w tamtej kampanii nazwał Gdańsk, to chyba Państwo wiecie. Płonące kamienice, ileś tam mieszkań dla włodarzy i dla zaufanych królika, dodatkowych mieszkań w ramach rabatu, nie wiem, spytajcie pani Magdaleny Adamowicz, jak to się robi. A dla Polaków, mieszkańców Gdańska, no takie nagrody pocieszenia. Z tym się pani prezydent Dulkiewicz nie zgadzam i proszę bardzo panią jeszcze o refleksję, a nuż możemy razem zrobić coś wielkiego, a nie mikruska.